Środek, e, korytarz, prawo otwarte.
Zaraz. Zaraz.
No.
O czym zapomniałeś, Damianie? O czym zapomniałeś?
Czysto powiedziałem.
Dobra, nie, poczekajcie. Stańcie. E, dwójka, która wchodziła, niech stanie koło Damiana. Borys, idź tam do drzwi. O, jeszcze, jeszcze Zygmunt wyjdź. Damianie, przyjacielu drogi sympatyczny, zapomniałeś o jednym. Poinformowaniu chłopaków, że masz cel. Nie powiedziałeś żadnej informacji.
Powiedziałem.
Co?
Nic, nic nie mówiłem.
Nic nie powiedziałeś. Byłeś kurwa tajnos agentos.
Damian, to jest tak jak gadaliśmy na samym początku. Zespół kurwa jest tak dobrze kurwa doinformowany, jak ty ich poinformujesz.
Ty nie musisz wysokiej gotowości trzymać. Ty możesz tak trzymać. Ty możesz skompresować sobie na barku, ale masz kurwa chłopakom podać.
Ty jesteś oczami kurwa i głosem zespołu, bo ty wchodząc jako jedynka widzisz kurwa pierwszy obraz sytuacji. Jako pierwszy widzisz obraz sytuacji i aby oni kurwa odpowiednio szybko zareagowali, muszą słyszeć informację, co się kurwa dzieje przed nimi.
Korytarz na wprost, mam cel. Stoi w korytarzu, prawa otwarte, róbcie prawe. To ma być kurwa jasno powiedziane. Ok? Jeszcze raz, jeszcze raz. Ja dalej tak samo stoję, po prostu dostosuj się do sytuacji.
Mam cel, prawo pomieszczenie.
Asysta?
To. Na wprost korytarz.
Ale ty masz cel! Jaki kurwa jebać ten korytarz? Nie podchodź tak blisko. Uwierz mi, że, że jakbym był wariatem, kurwa, bym ci zajebał tą broń.
Ty wariacie!
Ale tam spok...
Jak jest cel tutaj, to mogę kazać komuś przejąć, żeby...
Pedro, ty go trzymasz, ty mnie trzymasz, ale chłopaki zrobili czysto. Stań, trzymaj, chłopaki tam są. E, dałeś informację, że masz cel i teraz tak, mówisz do mnie, kurwa, wyłaź, kurwa, stamtąd.
Wyłaź, wypierdalaj na lewo.
O, tylko nie tak, nie pokaz, nie gestykuluj rękoma. Ty masz trzymać, kurwa, broń, masz być w gotowości do odpierdolenia, nie? Bez gest... Oni ci pomagają. Panowie, kurwa, stoi, kurwa, w korytarzu.
Wyłaź z korytarza.
Współpracuję, wychodzę. I teraz dalej, na kolana, ble, ble, ble.
Na wprost korytarz.
Tu w tym momencie, Dania, weź. Jak ja przyszedłem, to ty musisz, kurwa, przejąć ten pierdolony korytarz.
No ja trzymam cel, nie?
Bo ja tutaj przeszedłem. Ty, o, a, a ty mnie trzymasz, nie? I teraz to samo, co wtedy zrobiliście. Jeden, jak ty tu przechodzisz, to o, przechodzisz, o, Tylko nie, nie wchodzisz na mnie, nie? Mówię ten, który by sprawdzał, nie? Bo ty byś mnie trzymał, a ten, który by sprawdzał, by musiał tutaj, tutaj przejść i sprawdzić mnie, nie?
Pamiętajcie panowie, że ja wiem, że jest ciasno, nie? Ale w miarę możliwości trzymajcie ten dystans. Jak będziecie na, wycią- na wyciągnięcie ręki, jak wy się zwiążecie walką, kurwa, szarpaniną z takim gościem, to jest później ciężko, kurwa, takiego gościa od siebie odbić, nie?
Wiesz czemu tak? Y, Bo ostatnio mówiłeś, że jak wchodzę i mam blisko cel, to mam cię pierdolnąć.
Ale tak, ale to mówiłem w kontekście takiej. Weź, wyjdź.
Jak ktoś ci po... w przejściu stoi, nie?
Wyjdź i wchodź teraz. Ja mówię w takim kontekście. Ale jak jestem tu i ty wchodzisz, to broń cię, Panie Boże, żebyś...
Znaczy słuchaj, wiesz, nie możesz kurwa, jak ktoś stoi w głębi pomieszczenia, nie możesz po prostu podejść gościu i mu zajebać lufą w mordę, kurwa, nie?
Nie skrapać lufą.
<laughs> No troszeczkę by to było nie halo, kurwa.
Raz, że nie halo, a dwa, że, a dwa, że ta kulka jednak będzie szybsza, nie?
Będę pamiętał.
Ale by to komicznie wyglądało, jakby kurwa gość przekroczył całe pomieszczenie, pierdolnął, pierdolnął i się cofnął.
I wyjebał, wy, wyjebał gościowi w zęby, kurwa, koło. Dobra.
Dobra.